No, znów księżyc jest. Osobiście widziałem go o osiemnastej. I oczywiście wcześniej był, nie? Nieco wyżej i aż tam. Chłopie, musiałem na balkon wychodzić, żeby go zobaczyć. To nieźle akurat. O, i przy okazji gwiazda jest. Czekaj. O, widać, no lekko. Lekko widać, no ale jakoś, jakoś widać. Nie wiem, taki drobny punkt był. Aż chuja widać. Ale no. To fajnie se dzień minął. No. A i tak jak zawsze fajnie. Chociaż księżyc już zachodzi. No.